Czasami mam takie wrażenie, że jestem jedyną osobą, która ma tak dziwne rozkminy związane z The Sims. Ponieważ ostatnio zacząłem się zastanawiać, jak faktycznie funkcjonuje świat w The Sims 4. Czy ma on jakieś wspólne cechy z naszym? Jakiego kształtu tak naprawdę jest planeta Simów? No właśnie, na te pytanie i kilka innych ciekawostek spróbuję odpowiedzieć w dzisiejszym filmiku. Ja jestem Sebuś i witam Was w kolejnym odcinku z The Sims 4. Pozwolę sobie zacząć od takiej analizy funkcjonowania świata. Pierwszy raz w historii dostaliśmy taką możliwość podróżowania pomiędzy miastami. Rzecz przełomowa, rzecz, która weszła w The Sims 4, prawda? Klimat tych wszystkich miast też w porównaniu do poprzednich części też zdecydowanie się zmienił. W The Sims 1 mieliśmy podgląd mapki, ale to w sumie każda działka była osadzona nigdzie, że tak powiem. W dwójce po raz pierwszy pojawił się pełnoprawny świat, czyli podgląd mapki odzwierciedlał faktyczny wygląd miasta, nawet kiedy graliśmy. Był tam zamknięty świat, faktycznie, ale wszystko mimo tego było położone na jednej planszy. W trójce no nie było zbytnio możliwości na zmianę tego. Świat funkcjonował tam bardzo podobnie, niczym identycznie, tylko że świat był całkowicie otwarty. W czwórce zmieniło się to, że wprowadzono mapki 2D. Tak sobie ja je przynajmniej nazywam. Miasta zostały podzielone na kilka części, no powiedzmy około 5. Pomiędzy każdym sektorem, pomiędzy każdą częścią miasta został wprowadzony ekran ładowania, dlatego że każdy sektor to oddzielna plansza, oddzielna mapka, którą trzeba wczytać. No i wiadomo, że jeszcze są ekrany ładowania pomiędzy parcelami, ale to w sumie nie ma żadnego wpływu. Kiedy jesteśmy na jakiejś dzielnicy, mamy oczywiście podział na te, powiedzmy też 5 działek, prawda? Ale mamy też tak zwaną przestrzeń publiczną, która nie wymaga żadnego ekranu ładowania, a w pewnym momencie gra nas zatrzyma, jeśli będziemy chcieli polecieć gdzieś dalej kamerą, ponieważ nie wszystko, co widoczne w The Sims 4 jest grywalne. No właśnie, to była pierwsza taka sytuacja w historii The Sims, że bardzo duża część miasta to po prostu ozdoba, makieta, nie jest grywalna dla nas. Nie wiem, czy kiedykolwiek przypatrywaliście się temu, ale mi to osobiście się bardzo nie podoba w The Sims 4, że te mapki absolutnie nie zgadzają się z tym, co faktycznie jest podczas rozgrywki. I to jest dla mnie mega dziwne, że każda dzielnica tak naprawdę wygląda, jakby była kompletnie oderwana z innego świata. Już wam tłumaczę, o co chodzi. Spójrzcie na przykład na Strangerville. Funkcjonuje każdy świat już istniejący, ale wyróżnia go to, że z jednej dzielnicy widać tą drugą. I dokładnie zgadza się to z podglądem mapki. Wygląda jak normalny świat, bo okej, z tej dzielnicy no nie ma tam nic po tej drugiej stronie, ale widać, że niby coś tam jest. Tak dokładnie jest też po drugiej stronie. Wielka szkoda, że nie jest tak w każdym mieście, no ale to moje wrażenie też tylko. Może nie każdy ma takie odczucie jak ja. Więc tak jak widzicie, każda dzielnica to dzielna plansza. Dlatego są te ekrany ładowania, bo gra nie ma do wczytania całości wszystkich mapek czy jednego miasta, tylko jedną dzielnicę. I przez to wychodzi na to, że te wszystkie mapki są płaskie. I dlatego pojawiło się u mnie w głowie takie myślenie, kurczę, no to jest płaskie, czy tak właśnie nie wygląda cała ich planeta? Dziwne mam rozkminy, co? Ale na to by wychodziło, że planeta Simów jest płaska jak kartka. No ale ktoś mi powie, to dlaczego tam jest dzień i noc? Dlaczego są pory roku? Dlaczego słońce wschodzi i zachodzi? Ta cała planeta musi być elipsą, jak nasza. Słońce w tej grze to też niezła agentka, bo tak naprawdę ono ukrywa się pod płaską strefą i sobie tam siedzi, dopóki nie musi wstać, nie minie odpowiednia ilość czasu. Macie pomysły, o co w tym chodzi? To, co jeszcze bardziej potwierdzi moją tezę, że to wszystko jest palnięte tak w jednym ciągu koło siebie, te wszystkie miasta, jest to, że w każdym jest ta sama godzina. Gdyby to było gdzieś daleko, czy coś po prostu byłoby usadzone w innym miejscu, prawda? No to byłaby jakaś różnica godzinowa. No na przykład popatrzmy na Sulani, a popatrzmy na przykład na taką Wierzbową Zatoczkę. To są, słuchajcie, miasta osadzone kompletnie w innym miejscu. No można tu sobie różne miasta porównywać. Ja wiem, że to jest taka zaleta The Sims 4, że po prostu te godziny się zgadzają wszystkie ze sobą, ale to pod takim właśnie względem geograficznym się totalnie ze sobą nie zgadza. To na to jeszcze bardziej wychodzi, że to wszystko jest palnięte właśnie na jednej kartce, że to wszystko jest koło siebie, co jest kompletnie nielogiczne. Dlatego mój wniosek jest taki. Płaska ziemia, wszystko spalnięte koło siebie, no i nie wiem co jeszcze. Jestem bardzo ciekaw, jakie jest wasze zdanie wobec tego. Okej, postanowiłem, że tą część odcinka sobie poprowadzimy już tak na żywo, ponieważ chciałbym wam pokazać parę eksperymentów związanych właśnie z chodzeniem do krańca świata, czy coś w tym stylu. I teraz tak, jeden motyw, oczywiście słuchajcie, żeby dotrzeć sobie i zwiedzać sobie całą naszą, że tak powiem, tą planetę, jest to, że po prostu wciskamy sobie tab. Wiem, że jest to proste, logiczne dla nas, ale no niektóre osoby mogą ewentualnie nie wiedzieć, że można na tabie sobie tak naprawdę podjechać gdzie się chce i wciskając W, ja akurat trzymam W z shiftem właśnie, żeby było tak szybciej, można sobie jeździć, można sobie zwiedzać. Natomiast nasi simowie, słuchajcie, mam tutaj jakąś tam losową simkę, która pomaga mi w zrealizowaniu dzisiejszego odcinka. Nasi simowie no niestety nie mogą tam dojść, prawda? Nie ma takiej możliwości. Ja wam pokażę w sumie dwa zabawne, w sumie jeden zabawny motyw, jak przekroczyć te granice i będą to, moi drodzy, dwa mody. Pierwsza modyfikacja nazywa się Namiętny Romans, która wprowadza nam taką opcję jak chodzenie za rękę.
I to chodzenie za rękę jest na tyle ciekawe i zabawne, że oni będą iść do przodu, no mimo wszystko. Ich nie pokonają góry, lasy, po prostu katastrofa, oni będą szli. No i automatycznie też przekroczą granicę. Także słuchajcie, mamy tutaj Tetsu Yamoto. Weźmiemy go sobie, poznamy. Ja szybko im tutaj zrobię relację, żeby oni chcieli za tą rękę chodzić. Okej, dodałem go jednak do rodziny i zobaczcie, teraz słuchajcie, postaramy się przekroczyć tą granicę. Jak widać jest tutaj, no tutaj płot, tutaj już nie mogę nic kliknąć, a tam już jest koniec mapki. Teraz słuchajcie, jest taka opcja, że można sobie właśnie chodzić za rękę. Teraz dajmy sobie super fast, żeby było super szybko. I teraz oni, słuchajcie, zobaczcie, to nie jest przyspieszony czas, ja jadę na jedynce i patrzcie, no oni wszystko pokonują, a my możemy tylko tak za nimi podążać, ale oni tak zasuwają. No i właśnie, można tutaj podglądać, komentować, co się dzieje, nic nie stoi im na drodze, żadna palma, żaden chodnik, żadne tutaj tekturowe skały. Właśnie, zmiana terenu. O matko, gdzie jestem? Świat się skończył. Jakieś to jest strasznie dziwne w pewnym momencie, chociaż możemy ich chociaż tak obserwować. Dobra, już prawie, słuchajcie, wchodzą do miasta, pokonują, pokonują. Tutaj się nie da tak normalnie niestety chodzić. I pokonali, słuchajcie. Chodzą po nicości. No proszę państwa, są już w niebie, nawet ptaki tutaj są. Także taki jest motyw jakby dotarcia do końca świata. Można sobie dotrzeć tutaj z nimi, nie wiem, porobić im jakieś zdjęcia, jeśli ktoś jest ciekawy. Można to oczywiście wykorzystać wszędzie i zawsze. Patrzcie, oni falują przez to ciepło. A weźmiemy jeszcze tryb pierwszoosobowy. No macie idealny spacer jak w niebie, dosłownie. Proszę państwa, no bardzo mi się spodobało i teraz oni zawrócą. Wracają już na miejsce, natomiast w pewnym momencie się przeteleportują. Pokażę wam jeszcze może tą opcję, bo ona jest ciekawa. Pokażę wam jeszcze ją w jednym miejscu. Zobaczcie, moi drodzy, gdzie się znajdujemy. Jesteśmy w San Myshuno i tak, oni polecą tam. Polecą tam, więc my, słuchajcie, od razu to patrzymy. Może, no nie wiem, kto kogo weźmie. Dajmy ciebie. Wybieramy, słuchajcie, super szybki, bo wiecie, jak oni idą na super szybkim tempie, to dalej zajdą, o to mi chodzi. Dobra, zobaczymy w taki sposób. Dobra, jednak jesteśmy w pierwszej osobie, bo to strasznie po prostu... O, już są na dole, widzicie? Oni są po prostu w jakichś teksturach, także to jest ciekawe. No to wygląda jak teraz jak jakiś park albo coś. O, tutaj idą, a zobaczcie, co tu jest, wow! Co to jest? To są niby samochody? Że takie płaskie? No dobra. Tutaj widzę, że inaczej się świat prowadzi. Ci idą tutaj, idą, nie dotrą już raczej na koniec świata, bo oni są, niestety te mapki są już bardzo duże, ale też widać, że można sobie tutaj tędy chodzić, nic ich też nie zatrzyma. Tutaj już prawdopodobnie zaczyna się dżungla, więc no.
Oni w ogóle cały czas jakoś tak, wiecie, mają takie obroty, bo to jest tak przyspieszone. Normalnie oni po prostu dają sobie chyba, całują się w policzek albo coś, tylko że to jest takie szybkie. Okej, w końcu się zatrzymali, słuchajcie. Nie chcę tutaj reklamować tego moda ani nic, ale na przykład jak jesteście w San Myshuno, są te takie wydarzenia miłosne, w sensie ten festiwal miłosny czy coś, to inni simowie też będą z tego korzystać i były takie sytuacje, że na przykład właśnie oni sobie szli, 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 inni simowie losowi i po prostu tutaj spadali i mówię, kurczę ludzie, co wy robicie? Dobra, a teraz gdzieś znowu pojedziemy i pokażę wam tego drugiego moda. Ok, jesteśmy z powrotem w naszej dzielnicy. Chcę wam pokazać modyfikację Tool. Modyfikację przeze mnie chyba gdzieś tam omawianą, natomiast prawdopodobnie kiedyś zrobię omówienie tego moda jeszcze raz. Słuchajcie, to jest mod, który tutaj ma bardziej ręce i nogi w tym wszystkim, że tak powiem, czyli można i obiekty przemieszczać, i obiekty publiczne, już nie będę tego do końca mówić, jak to jest, ale ta modyfikacja daje nam możliwość zaznaczenia sima i przenoszenia sobie gdziekolwiek tylko chcemy. Można, słuchajcie, przekroczyć te granice również, tylko niestety jest tak, że jeśli simowie znajdą się właśnie poza granicą naszej grywalności, to niestety, ale oni nic, absolutnie nic nie będą chcieli zrobić, chyba że coś, co będzie można sobie na przykład stanąć w miejscu. No właśnie, nic się, słuchajcie, nie da zrobić. Oni nawet tutaj nie będą mogli wrócić. Natomiast jest możliwość przekroczenia tej granicy jako sim, czy jako obiekt, więc można sobie coś tutaj porobić. Ale na przykład pozy już będą działać, tak jak ktoś ma moda na pozy, to powiedzmy, no niech będzie cokolwiek, jedyneczka tutaj, mam jakąś pozę i proszę bardzo, poza działa, więc można sobie zrobić przepiękne zdjęcia. No i takim, słuchajcie, celem można dojść do samego końca. Wpiszmy sobie na przykład 0, 150 jednostek do góry i teraz ona jest tutaj już. O. Tylko no niestety, słuchajcie, to wszystko trzeba sobie przemyśleć. Niekiedy się po prostu już tego sima tam nie kliknie, bo już go nie ma, nie? I trzeba wcześniej pewne rzeczy, pewne elementy zrobić. Gdzie ona w ogóle tak właściwie jest? Aha, tutaj, no prawie też już w mieście jest. Naszym pięknym. Klęczy przed miastem. Kamera tutaj strasznie działa. Dobra, babko, wracaj. Można sobie dać komendę właśnie powrót i żeby ona tutaj wróciła i jest z powrotem, prawda? Działasz już? Działasz. Okej, to by było na tyle, moi drodzy. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że takie materiały wam się podobają i te ewentualne eksperymenty, które zrobiliśmy w tym odcinku, też były fajne. Też były fajne, słuchajcie. Trzymajcie się, do zobaczenia, widzimy się kolejnym razem. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru. Trzymajcie się i cześć.